O zachowaniu dziedzictwa myślę, że warto rozpocząć takim przypomnieniem, na czym rzemiosło się opiera. I otóż moim zdaniem, a myślę, że nie tylko też moim, rzemiosło opiera się na dziedzictwie i dąży do doskonałości. To są takie fundamenty rzemiosła. Niekoniecznie dąży do innowacji. W rzemiośle innowacja jest rzeczą wtórną. Dziedzictwo w przypadku rzemiosła nie ogranicza się jedynie do warsztatu i narzędzi. Dziedzictwem jest to wszystko, co zostało odziedziczone po mistrzu czy poprzedniku. Łączenie z całym dorobkiem wszystkich poprzednich pokoleń. Zatem dziedziczony jest warsztat i jego wyposażenie, dziedziczone są umiejętności i zdobyte doświadczenie. Wiedza teoretyczna i praktyczna, osiągnięcia. Pamiętać należy również o tym, że również rzemiosło, rozwijając warsztat w dążeniu do osiągnięcia pożądanego efektu, podlega procesom związanym z rozwojem, doskonaleniem umiejętności i zaplecza technicznego. Odbieranie rzemiosłu prawa do rozwoju na różnych płaszczyznach może doprowadzić do całkowitego zepchnięcia tej dziedziny na margines działalności człowieka, lokując rzemiosło w rejonach wyłącznie rozrywki i luksusu. Kiedy od końca pierwszej dekady XXI wieku wzrosło zainteresowanie rzemiosłem, wynikające zapewne z tęsknoty za przedmiotami posiadającymi wartość dodaną, opartą na przeświadczeniu, że wykonał je człowiek nieśpiesznie, z naturalnych materiałów, pięknych w swojej niedoskonałości i prostocie, wzrosły moje obawy o los rzemiosła w przyszłych dekadach, bo wizja taka jest utopią, piękną, ale nieprawdziwą. Obawy wynikają również z podobieństw procesów zachodzących obecnie do okresów minionych. Nie po raz pierwszy mamy do czynienia z poszukiwaniem wartości w rejonach będących na marginesie życia gospodarczego i społecznego. Od końca XIX wieku w sztuce i przemyśle ludowym odnajdywano inspiracje w budowaniu stylu narodowego i pobudzaniu rozwoju gospodarczego ubogich regionów. Czy jednak dziedzictwa nie traktowano instrumentalnie? Czy stworzono wystarczające warunki do kontynuacji i samodzielnego rozwoju warsztatów w oparciu o własne doświadczenia technologiczne i stylistyczne rzemieślników? Zazwyczaj pilnowano, aby spełniały one oczekiwania animatorów. Wcześniej stawiano na wyjątkowość, egzotykę jako luksusowy dodatek w funkcjonowaniu nowoczesnego społeczeństwa. W kolejnym etapie postawiono na masowość i dostępność. Na fali słusznego ze względów kulturowych i ekonomicznych Lansowania tradycyjnej wytwórczości ludowej i włączenia jej w naturalny obieg konsumpcyjny całego społeczeństwa pojawiły się praktyki skupione wyłącznie na kumulowaniu zysku. W konsekwencji doprowadzając do spadku jakości i skierowania uwagi odbiorców w inne rejony kultury materialnej, o ile z powodu wojny idee i programy rozpoczęte w okresie międzywojennym nie miały szansy zaistnieć w pełni i przynieść zakładanych efektów, to już w okresie powołania i rozkwitu działalności Cepelii kontynuatorki idei z lat 30. doprowadziły w latach 70. i 80. XX wieku do wykluczenia z kręgu zainteresowań konsumenckich wszelkiej działalności rzemieślniczej, co w efekcie spowodowało zanikanie działalności warsztatów. W obu okresach nasilenia zainteresowania rzemiosłem koncentrowano się wyłącznie na twórczości ludowej, rzemiośle pochodzenia wiejskiego, zapominając o rzemiośle miejskim, prawdopodobnie uważając je za formę przejściową między wytwórczością ludową a produkcją przemysłową, jako formę niejednorodną stylistycznie i mniej wartościową, również ze względów ideologicznych, kwalifikując tego typu działalność jako jedną z gałęzi przemysłu. Podobnie rzecz dotyczyła nazwy. W latach 30. XX wieku działalność rzemieślniczą pochodzenia ludowego określano mianem przemysłu ludowego. Termin o XIX-wiecznym pochodzeniu zastąpiono w latach 70. na rękodzieło, ale i tak najczęściej używanymi określeniami było rzemiosło artystyczne. Wyeliminowano w ten sposób jakiekolwiek związki rzemiosła z przemysłem. Od XVIII wieku powstające manufaktury opierały swoją działalność na umiejętnościach rzemieślników, pozostając w takiej formie w niektórych gałęziach przemysłu do chwili obecnej. Przykładem jest przemysł ceramiki szlachetnej. Dlatego do współczesnego pojmowania rzemiosła powinny zostać włączone również te umiejętności, które polegają na pracy wykonywanej ręcznie w fabryce przez wykwalifikowanego pracownika, spadkobiercy swojego poprzednika, rzemieślnika. Czy nowe zainteresowanie rzemiosłem będzie w stanie przywrócić tradycję danego warsztatu, zachowując ciągłość wypracowanych praktyk? Czy będzie jeszcze szansa obcowania z autentycznym rękodziełem ludowym i rzemiosłem, a na ile z produkcją wynikającą z ingerencji zewnętrznej, handlu i projektantów, dającej w rezultacie przedmioty o charakterze pseudoludowym i pseudorzemieślniczym, odpowiadającym na zapotrzebowanie wykreowane dla zwiększenia zysku.
Czynnik biznesowy jest konieczny w systemie zachowania dziedzictwa, ale kiedy wysuwa się na plan pierwszy, przynosi więcej szkody niż pożytku. Inicjowanie programów wtłaczających rzemieślników i twórców ludowych w ramy ustroju politycznego i gospodarczego doprowadziły do sytuacji, że wspierano zakłady produkujące na zamówienie cepeli ceramikę metodami przemysłowymi, imitując naczynia tradycyjne wykonywane na kole garncarskim i nie zawsze one były tańsze. W 2018 roku taki model powtórzyła IKEA, wprowadzając na rynek ceramiczny wazon z kolekcji Industrial, udający ręcznie modelowane naczynie. Pod hasłem hołdu dla niedoskonałości przedmiot jest zaprzeczeniem wartości, o które pamięć zabiega. Wątpliwe jest, czy dzięki zwracaniu uwagi na sam fakt niedoskonałości, błędu jako waloru, odbudujemy właściwą pozycję rzemiosła we współczesnym społeczeństwie. Niedoskonałość jest efektem ubocznym, a nie celem samym w sobie. Jedną z cech rzemiosła i ambicją rzemieślnika jest dążenie do doskonałości. To, z czym obecnie powszechnie się spotykamy, jest karykaturą rzemiosła. Jest wynikiem sezonowej mody, która wraz z końcem zainteresowania stylistyką wabi-sabi zakończy swój żywot tak pojmowane i praktykowane rzemiosło, nie wnosząc żadnej wartości niematerialnej, mając wyłącznie negatywny wpływ na rozwój rzemiosła. Kiedy pod koniec XX wieku zwróciłem uwagę sprzedawcy w jednym ze sklepów oferujących porcelanę z bardzo dobrych manufaktur, zwróciłem uwagę na krzywo wymodelowany wylew w mleczniku. Właściciel tego sklepu okazał się bardzo na miejscu, bo opowiedział mi, że to dlatego, żeby klient widział, że rzecz jest wykonana ręcznie. Niestety po dwudziestu kilku latach takie wyjaśnienie stało się prymitywnym sposobem na łatwy zarobek. W ostatniej dekadzie można zaobserwować również pozytywne działania w wielu płaszczyznach, poszukiwania sposobu pogodzenia masowości i wyjątkowości. Ale czy rzemiosło nadal nie jest traktowane bardzo wąsko i ogranicza się w takich wyobrażeniach do prostych, nieskomplikowanych czynności z wykorzystaniem prymitywnych narzędzi?
Jak takie myślenie może mieć wpływ na produkcję, dobrze ilustruje przykład z branży, której działalność w głównej mierze opiera się na umiejętnościach rzemieślniczych. Krótkowzroczna praktyka fabryki porcelany Bogucice, a następnie porcelany śląskiej, przyczyniała się do odchodzenia z zakładu najlepiej wykwalifikowanych pracowników, niejednokrotnie spadkobierców kilku pokoleń tradycji rzemieślniczych, z powodu niedowartościowania finansowego. Na ich miejsce zatrudniano nowych pracowników za niższe wynagrodzenie, ale i z mniejszymi umiejętnościami, co powodowało przerywanie ciągłości tradycji warsztatowych i tym samym spadek jakości produkowanej porcelany. Marginalizowanie roli rzemieślnika w tworzeniu zespołu opracowującego nowy projekt to kolejny czynnik obniżania jakości produkcji. Brak wypracowanych metod współpracy z rzemieślnikami, zbagatelizowanie i niewykorzystanie jego możliwości, źródła kreatywnej energii w zespole, jak trafnie nazwał to Walter Gropius, pominięcie umiejętności manualnych i wypracowanych metod pracy z materiałem doprowadzić może do zaniechania produkcji interesującego obiektu. Tak stało się w przypadku projektu Eryki Trzewik-Drost dla zakładów porcelany Bogucice na początku lat 60. Brak solidnej współpracy z rzemieślnikami w fabryce odpowiedzialnymi za wdrożenie danego projektu spowodował wycofanie z produkcji już po etapie wdrożeniowym fasonu Epos. Potwierdzeniem teoretycznych założeń Gropiusa jest przykład Lauren Bowker. Jej zmieniające kolor tkaniny stały się inspiracją i podstawą do projektowania urządzeń do monitoringu funkcji organizmu czy stanu środowiska. Przykład ten jest również potwierdzeniem przeprowadzonych w 2016 roku w Wielkiej Brytanii badań nad procesami oraz wpływem innowacji przez rzemiosło. Badania wykazały, że kompetencje rzemieślnicze i ich wiedza mają znaczący wpływ na gospodarkę i znaczny potencjał ku temu, by dalej pobudzać wzrost gospodarczy i innowacyjność w innych sektorach. Taki model współpracy można stosować we wszystkich dziedzinach wytwórczości, ale stać się tak może jedynie dzięki przekonaniu, że współczesne rzemiosło jest częścią otaczającej nas rzeczywistości i ma na nią wpływ. Jedynie pogłębiona wiedza i doświadczenie z materiałem, praktyka mogą zaowocować innowacyjnymi rozwiązaniami. W większości przypadków mamy do czynienia z kolejnymi rozwiązaniami stylistycznymi, wpisującymi się w obowiązujące w danym sezonie trendy.
Dlatego chwała szkołom przygotowującym projektantów do współpracy z rzemieślnikami, do tworzenia zespołów z mniejszym, z większym powodzeniem, ale istotne jest, że próby są podejmowane. Ale czy funkcjonują szkoły przygotowujące rzemieślników, aby byli gotowi w przyszłości podjąć się współpracy w zespole interdyscyplinarnym? Zmiany ustrojowe, ekonomiczne w Polsce po 1989 roku spowodowały, że w kilku ocalałych fabrykach brak rzemieślników ogranicza możliwości twórcze fabryk w kreowaniu nowych wzorów. Odtworzenie tych możliwości będzie kosztowne. Rzemiosła nie można nauczyć się w ciągu kilku lat. Studenci głównie wybierają techniki artystyczne w ceramice, gdzie braki techniczne w rzemiośle ceramiki artystycznej są mniej widoczne. Zawsze widza można czymś oczarować. W użytku tego zrobić się niestety nie da. W ciągu jednego roku student nie jest w stanie poznać podstaw, stać się czeladnikiem i rozpocząć samodzielną działalność. Przy dużym samozaparciu i wytężonej pracy po 10, może 15 latach osiągnie poziom wyjściowy. W następnym pokoleniu będzie mistrzem, jednak dochodząc do właściwych rozwiązań niepotrzebnie, powielając błędy swoich poprzedników. Od początku XXI wieku nasilił się trend uprawiania rzemiosła przez osoby z wyższym, niejednokrotnie projektowym wykształceniem, osobiście realizując własne projekty. Wyodrębnić można dwa zasadnicze kierunki rozwoju warsztatu i stawania się rzemieślnikiem. Pierwszy polega na zgłębianiu dawnych technik i form i kultywowaniu tych osiągnięć, ucząc się od podstaw, czy kontynuując odziedziczony warsztat, w najlepszym przypadku praktykując u mistrza. Takie podejście do dziedzictwa dobrze ilustruje manufaktura w Chinach. Profesor Koczyńska-Kielon miała przyjemność obserwować, jak z wielką pasją i poświęceniem właściciel manufaktury i jego pracownicy pracowali nad doskonaleniem produkcji zaniechanej głównie z powodu rewolucji kulturalnej i walki z dziedzictwem za czasów Mao, grzebiącym dokonania rzemieślników wielu pokoleń za jednym zamachem. Pracującym nieco wcześniej i mającym jeszcze możliwość bezpośredniego dziedziczenia umiejętności od poprzedników był Alojzy Kosowski, znakomity modelarz, i projektant porcelany dla zakładów porcelany Bogucice w Katowicach. W drugiej połowie XX wieku ceramik swobodnie poruszający się w świecie form historycznych, które potrafił bardzo udanie reinterpretować do współczesnych wymogów funkcjonalnych. Kosowski, podobnie jak właściciel manufaktury w Chinach, swoje umiejętności zawdzięczał gruntownej znajomości dawnych i współczesnych technologii produkcji porcelany, biorąc udział we wszystkich fazach produkcji. Drugi kierunek polega na budowaniu własnego warsztatu z własnymi rozwiązaniami formalnymi w oparciu o wiedzę teoretyczną i praktyczną dawnych technik. W tym przypadku znakomitym przykładem jest działalność Yangtze Lee w Essen. Tradycję ceramiki koreańskiej potrafi z wielką kulturą wykonawczą i warsztatem projektowym pogodzić z doświadczeniami Bauhausu i współczesnym zapotrzebowaniem na ceramikę użytkową. Naczynia produkowane w kierowanej przez Yangtze Lee manufakturze cechuje funkcjonalność, prostota kształtów, konsekwentność w ich budowie, wreszcie fakt, że są wykonane rzemieślniczo, techniką garncarską. Każde naczynie wykonane jednostkowo na kole garncarskim zachowuje najwyższej klasy jakość niezmiennie od 30 lat. Jest jeszcze rozwiązanie pośrednie, polegające na pogłębianiu wiedzy dotyczącej dawnych rozwiązań formalnych i technologicznych z równoczesnym rozwijaniem własnych pomysłów, wykorzystując techniki wypracowane przez poprzedników, realizując równocześnie projekty zewnętrzne jako efekt współpracy z innymi projektantami, jednocześnie nie stroniąc od realizacji historycznych. Taki rodzaj działalności reprezentuje kuźnia Akord w Cieszynie, założona przez inżynierów pasjonatów kowalstwa. Akord wpisuje się również w trend budowania firmy z uwzględnieniem modelu biznesowego opartego w części na organizowaniu warsztatów dla rzemieślników amatorów. Postawa taka wynika z przeświadczenia, że przyszłość rzemiosła w dużej mierze opierać się będzie na usługach wypełniających czas wolny. Władysław Jurus, współzałożyciel firmy, doskonale zdaje sobie sprawę z zachodzących zmian kulturowych, które nie ominą również rzemiosła. Postępujące przewartościowanie stosunku do posiadania dóbr materialnych sprawi, że większa uwaga konsumentów będzie skierowana na doświadczenie, a nie na posiadanie. Z powodu mechanizacji produkcji wzrastać będzie ilość czasu wolnego i tym samym wzrastać będzie zapotrzebowanie na projektantów czasu wolnego.
Wygrają ci rzemieślnicy, którzy sprzedawać będą rozrywkę w postaci warsztatów dla mniej lub bardziej zaawansowanych amatorów. Z tego powodu swój dobry czas mają warsztaty i pokazy organizowane cyklicznie lub okazjonalnie podczas różnego rodzaju imprez, takich chociażby jak Skarby z Cieszyńskiej Truwły czy Festiwal Wysokich Temperatur we Wrocławiu. Cenne byłoby wykorzystanie takiego zapotrzebowania jako narzędzia wspomagającego zachowanie dziedzictwa. Nawet powierzchowne zetknięcie się z materiałem, warsztatem i pracą rzemieślnika przyczynia się do wzrostu wiedzy i szacunku dla pracy. Moda na rzemiosło powinna być przez rzemieślników i działaczy dobrze wykorzystana. Taki moment może przez dłuższy czas się nie powtórzyć. Jednak zachowanie dziedzictwa w żywej formie, z całym dorobkiem i potrzebą rozwijania warsztatu, w pełni zależeć będzie nadal od warsztatów wytwarzających dobra materialne jako podstawowe źródło utrzymania. Taki stan jest gwarantem utrzymania i podnoszenia dobrej jakości wytwarzanych dóbr. Jest to nie tyle okazja, co gwarant, że rzemiosło nadal będzie odpowiadać na podstawowe potrzeby człowieka, że nie stanie się wyłącznie elementem wypełniającym czas wolny i, jak już wspomniałem, przynoszącym jedynie dobra luksusowe. Rzemiosło, uważam, jest jedną z tych dziedzin, która powinna być demokratyczna. Zaspokajać nie tylko różne potrzeby, ale też służyć różnym warstwom społeczeństwa. Do szeregu pozytywnych inicjatyw wspierających zachowanie dziedzictwa i rzemiosła możemy zaliczyć próby podejmowane przez projektantów, polegające na podjęciu współpracy z rzemiosłem. Rodzi się jednak pytanie, jak w dłuższej perspektywie będzie to wpływać na charakter pracy rzemieślnika. Czy nie doprowadzi to do stanu, kiedy rzemieślnik sprowadzony do roli odtwórcy zaprzepaści rozwój własnej kreatywności, a w konsekwencji do wygaszenia działalności z powodu braku sukcesów i zainteresowania odbiorców. Nadzieję daje przytoczony wcześniej przykład warsztatu Akord. Jest dowodem, że współpraca jest możliwa.
i nie powoduje zaniechania własnej kreacji. Współpraca, jak wiemy, daje impuls i pobudza do dalszego działania jej uczestników. Pod jednym, ale najistotniejszym warunkiem, że odbywa się na zasadach partnerskich. Bez traktowania rzemiosła i rzemieślnika jako reliktu dawno minionego czasu. Ochrona dziedzictwa polegająca na tworzeniu skansenów albo spółdzielni nie przyniosła właściwych rezultatów. Rzemiosło stało się martwym reliktem nieodpowiadającym współczesnym potrzebom społeczeństwa. Produkowanie drogich przedmiotów dla bogatszej części społeczeństwa zakończone zostało niepowodzeniem. Podobnie jak po II wojnie światowej, nastawienie się wyłącznie na przemysłowe przetwarzanie wcześniejszych wzorów, wtłaczając rzemieślników i twórców ludowych w ramy nowego ustroju politycznego i gospodarczego, doprowadzając do takich patologicznych sytuacji, że zamiast inwestować w rozwój warsztatu i zachowanie tradycji, podejmowano działania raczej eliminujące rzemieślnika, a jego dokonania zastępowano technikami przemysłowymi. Dlatego rzemiosła nie powinniśmy traktować skansenowo. Ma ono prawo do rozwoju, nawet w ceramice, w jednej z najstarszych dziedzin ludzkiej działalności. Tylko biegły w swojej profesji i świadomy dziedzictwa rzemieślnik jest gotowy w pełni wykorzystać możliwości, jakie daje rozwój. Proces zastąpienia garncarza przez maszynę wymaga wykorzystania doświadczeń garncarza, jego fizycznego kontaktu z gliną. Podobnie jest z zastąpieniem wiedzy, umiejętności modelarza kształtującego formy naczyń dla przemysłu. Jego umiejętności poparte są również doświadczeniem garncarza. Przerwanie tego łańcucha i przejście w modelowaniu i wytwarzaniu naczyń metodami cyfrowymi z wykorzystaniem druku 3D jest powrotem do korzeni. Brak świadomości dziedzictwa powoduje uczenie się rzemiosła od podstaw, bez względu na to, jakiego wykorzystania narzędzi będzie dotyczyć i w jakich obszarach. Zawsze mamy do czynienia z dziełami rąk, umysłu i serca. Niezależnie od materialnej wartości wytworzonych przedmiotów, umiejscawiają one pracę człowieka na zupełnie innym poziomie, odpowiednio ją wartościując. Bo kiedy mówimy o dziedzictwie, mówimy również o emocjach.